Krótka informacja na wstępie. Założyłem ostatnio Discorda dla widzów, także jeżeli chcielibyście mnie o coś zapytać albo wysłać materiały, to w opisie macie link.
Addirittura si chiama Pendolino.
Eccolo, il pendolino. Il treno più veloce al mondo sulle linee tradizionali. duecentocinquanta chilometri all'ora in rettilineo e il venticinque trenta per cento di...
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Kolei w pigułce. Dzisiaj omówimy sobie rodzinę elektrycznych zespołów trakcyjnych Pendolino. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy w tym punkcie od samej nazwy Pendolino. Z włoskiego oznacza to wahadełko. Nawiązuje to do wychylnego nadwozia, które to zaczęło być wykorzystywane w latach siedemdziesiątych przy pociągach dużych prędkości. Wychylne nadwozie używane jest na trasach z dużą ilością łuków, przez co skład utrzymuje przyczepność bez zmniejszenia komfortu podróży i przy zwiększeniu bezpieczeństwa. Najpopularniejsze zespoły, które korzystają z tego rodzaju nadwozia, są chociażby francuskie T G V czy japońskie Shinkanseny. Wróćmy jednak do rodziny Pendolino. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku powstał czteroczłonowy prototyp skonstruowany przez przedsiębiorstwo Fiat Ferroviaria, które to później zostało przejęte przez Alstom, oznaczony jako E T R czterysta jeden, który to był przystosowany do prędkości dwustu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Został wprowadzony do służby drugiego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku na trasie Rzym-Ancona, gdzie skrócił czas podróży o pół godziny w porównaniu z innymi szybkimi pociągami w tamtym czasie. Kursował on między Rzymem a Rimini do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku, kiedy to podczas cyklicznego remontu włoskie kierownictwo podjęło decyzję o wycofaniu go ze służby. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku włoskie koleje zamówiły kolejne dziewięcioczłonowe E Z T z wychylnym nadwoziem. Nowe pojazdy bazujące na E T R czterysta jeden zostały oznaczone jako E T R czterysta pięćdziesiąt. Technicznie mogły one osiągnąć prędkość dwustu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę na płaskim torze, jednak podczas eksploatacji zezwolono jedynie na prędkości do dwustu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Pozwoliły one na skrócenie czasu podróży między Rzymem a Mediolanem z czterech godzin pięćdziesięciu pięciu minut do trzech godzin i pięćdziesięciu ośmiu minut. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, po pokonaniu półtora miliona kilometrów przez Pendolino, doszło jedynie do jednej awarii. Krążyła wtedy legenda o rzekomej zawodności E T R-a ze względu na zdjęcie, które pojawiło się we włoskiej prasie, na którym to był on ciągnięty przez starą lokomotywę E sześćset dwadzieścia sześć. Przez sześć lat eksploatacji maszyny wystąpiło jedynie zero przecinek siedemdziesiąt osiem błędu na milion kilometrów. Ze względu na to, że wagony zostały trochę pomniejszone, mogły pomieścić tylko trzy miejsca siedzące obok siebie w systemie dwa plus jeden.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku rozpoczęto pracę nad trzecią już generacją Pendolino. Powstały wtedy dziewięcioczłonowe pojazdy o oznaczeniu E T R czterysta siedemdziesiąt w dwóch wersjach. Pierwsza była przystosowana na rynek włoski i przyjmowała napięcie trzech kilowoltów prądu stałego, a druga była zaprojektowana na rynek szwajcarski i niemiecki, gdzie wykorzystuje się prąd przemienny o napięciu piętnastu kilowoltów. Za stylistykę nadwozia odpowiadał znany włoski projektant samochodów Giorgetto Giugiaro. E T R czterysta siedemdziesiąt mógł pomieścić czterystu siedemdziesięciu pięciu pasażerów. Powstało dziesięć takich E Z T, w tym jeden prototyp, który nigdy nie wszedł do służby. Składy wyjechały na tory w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Zostały one chłodno przyjęte w Szwajcarii przez ich nadmierną awaryjność. Decyzja o wycofaniu ich ze służby nastąpiła po zapaleniu się jednego ze składów siedemnastego maja dwa tysiące dziewiątego roku w szwajcarskim miasteczku Ambri. Po nieudanych próbach sprzedaży E Z T zostały zezłomowane w listopadzie dwa tysiące piętnastego roku. Pozostał jedynie E T R czterysta siedemdziesiąt zero zero dziewięć, który został wynajęty włoskim liniom kolejowym po wykolejeniu się E T R sześćset dziesięć w marcu dwa tysiące siedemnastego roku. Na bazie E T R czterysta siedemdziesiąt i bliźniaczego czterysta sześćdziesiąt powstało wiele wersji eksportowych, z których wymienimy sobie tylko jedną, bo różnią się one w większości jedynie ilością członów, napięciem i rozstawem kół. W zasadzie Pendolino Britanico było kolejną nową wersją E Z T. Ze względu na węższą skrajnię obowiązującą w Wielkiej Brytanii, maszyna musiała być zaprojektowana praktycznie od nowa i wyposażono ją w system T A S S, czyli system kontroli przechyłu i nadzoru prędkości. Służył on do ograniczania przechyłu pudła w razie konieczności. Dochodzimy w końcu do czwartej generacji, zwanej nowym Pendolino. W dwa tysiące siódmym roku powstał model C R H pięć, stworzony dla chińskich kolei. Był on przejściówką pomiędzy trzecią a czwartą generacją. Mimo wyglądu nowego Pendolino, wersja ta była bardzo uboga. Korzystała ze starych technologii z poprzednich modeli oraz nie posiadała wychylnego nadwozia. Prawdziwie nowy E T R sześćset dziesięć został zaprezentowany w dwa tysiące ósmym roku jako nowa maszyna dla szwajcarsko-włoskiej spółki Cisalpino. Mógł on rozwijać prędkości do dwustu siedemdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę oraz pracować pod napięciem trzech kilowoltów prądu stałego lub piętnastu i dwudziestu pięciu kilowoltów prądu przemiennego. Ta generacja została zakupiona w dwa tysiące ósmym roku przez hiszpańskie koleje jako czteroczłonowa wersja bez przechylnego pudła. W dwa tysiące dziesiątym roku przez koleje fińsko-rosyjskie jako siedmioczłonowa wersja szerokotorowa z czołem z poprzedniej generacji Pendolino i w końcu w dwa tysiące trzynastym roku siedmioczłonową wersję bez przechylnego pudła zakupiło P K P Intercity. Zanim jednak przejdziemy do historii Pendolino na naszym podwórku, powiedzmy sobie jeszcze krótko o najnowszym modelu Pendolino, czyli E T R sześćset siedemdziesiąt pięć, który to został zamówiony pod koniec dwa tysiące piętnastego roku przez prywatnego włoskiego przewoźnika N T V. Mocno upraszczając, jest to głównie ewolucja E T R sześćset dziesięć, która różniła się delikatnie wyglądem i nie posiada systemu wychylnego nadwozia. Różnice w wyglądzie są spowodowane również przez to, że spełnia ona wymagania T S I, czyli europejskie wymagania dotyczące bezpieczeństwa i warunków technicznych oraz eksploatacyjnych.
Wymagania te powodują chociażby to, że nowe E Z T nie posiada drzwi wejściowych dla maszynisty, co pozwala na zwiększenie ilości miejsc o osiem, ale utrudnia pracę personelowi pociągu. No ale dobra, przejdźmy w końcu do E D dwieście pięćdziesiąt, czyli polskiego Pendolino. Pierwsze Pendolino zagościło w Polsce już w maju tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Był to E T R czterysta sześćdziesiąt z systemem wychylnego nadwozia. Przybył on w celu testów pociągów dużych prędkości na naszym podwórku. dziewiątego maja odbył się pierwszy przejazd z Katowic do Idzikowic. Skład wykorzystywany w testach składał się jedynie z dwóch wagonów. dziesiątego maja skład rozpędził się do dwustu czterdziestu czterech kilometrów na godzinę. Stwierdzono jednak, że istnieje możliwość rozpędzenia się do maksymalnej prędkości dwustu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Podczas drugiego testu E Z T rozpędziło się do dwustu pięćdziesięciu przecinek jeden kilometrów na godzinę. Co ciekawe, przejazd ten ustanowił rekord prędkości na torach Europy Środkowo-Wschodniej. szesnastego maja na trasie z Warszawy do Gdańska przetestowano zalety wychylnego nadwozia. Do dwudziestego trzeciego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku skład był prezentowany na dworcach w Katowicach, Częstochowie, Gdańsku i Warszawie. Podczas testów stwierdzono, że w Polsce istnieje możliwość zwiększenia prędkości i podniesienie komfortu na kolei. Jeszcze w latach dziewięćdziesiątych zaczęto modernizację torów na trasie Gdynia-Warszawa-Katowice. Pierwszy przetarg na dostawę szesnastu pociągów z wychylnym pudłem ogłoszono już w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku wygrał go Fiat, który zaoferował E T R czterysta sześćdziesiąt. Siemens i Adtranz, którzy brali udział w przetargu, złożyli odwołania, które zostały odrzucone w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Najwyższa Izba Kontroli rozpoczęła kontrolę przetargu, podczas której wykazano wiele błędów i uchybień. Przetarg został unieważniony siódmego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. W dwa tysiące ósmym roku ogłoszono drugi przetarg na dostawę dwudziestu E Z T o prędkości maksymalnej dwustu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę i bez systemu wychylnego nadwozia. Mimo zgłoszenia chęci uczestnictwa w przetargu wielu firm, jedyną ofertę złożył Alstom. W dwa tysiące jedenastym roku P K P Intercity podpisało kontrakt o wartości sześciuset sześćdziesięciu pięciu milionów euro na dostawę dwudziestu siedmiu członowych New Pendolino bez wychylnego nadwozia oraz budowę infrastruktury potrzebnej do utrzymania składów. Budowę całego zaplecza technicznego zakończono w dwa tysiące czternastym roku, kiedy to przybyły do nas pierwsze Pendolino. Wtedy to zaczęły się kolejne inspekcje Najwyższej Izby Kontroli, gdzie znowu oberwało się grupie P K P.
O konstrukcji w skrócie opowiedzieliśmy sobie przy okazji historii rodziny Pendolino, więc powiedzmy sobie krótko o budowie polskich E D dwieście pięćdziesiąt. Pudła wagonów naszego Pendolino są oparte na konstrukcji samonośnej i wykonane z profili lekkich stopów aluminium, które są połączone ze sobą złączami płetwowymi. Podłoga, ściany i dach są wykonane jako osobne elementy, a następnie wycina się w nich na frezarkach otwory na drzwi czy okna. W wagonach jest miejsce dla trzystu czterdziestu jeden pasażerów drugiej klasy, czterdziestu pięciu pasażerów pierwszej klasy, dwa miejsca dla osób niepełnosprawnych i czternaście miejsc w wagonie restauracyjnym. Wagony numer jeden, dwa, sześć i siedem są wagonami silnikowymi i posiadają oba wózki napędowe, w których jest jedna oś napędowa po wewnętrznych stronach wagonu. E D dwieście pięćdziesiąt posiada pantografy przystosowane zarówno do odbioru prądu przemiennego, jak i prądu stałego. Z systemów bezpieczeństwa stosowanych w zespołach możemy sobie wymienić E T C S, czyli Europejski System Sterowania Pociągiem, S H P, czyli polski system służący do samoczynnego hamowania pociągu, czeski system Mirel, który to monitoruje prędkość pociągu i oblicza długość i szybkość hamowania składu podczas hamowania awaryjnego, oraz niemieckie systemy L Z B i P Z B, które to działają na podobnej zasadzie co systemy czeskie. dwunastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy rok, Piacenza. O trzynastej trzydzieści pociąg, który jechał z Mediolanu do Rzymu, przy wjeździe na stację Piacenza wykoleił się i zderzył z serią słupów wysokiego napięcia. Uważa się, że przyczyną wypadku był wadliwy układ hamulcowy. W wyniku katastrofy życie straciło osiem osób, a trzydzieści sześć zostało rannych. dwudziestego trzeciego lutego dwa tysiące siódmy rok. Grayrigg. Pendolino przedsiębiorstwa kolejowego Virgin Trains wykoleiło się przy prędkości około stu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę przez zły stan torowiska na odcinku Londyn-Glasgow. W wyniku wypadku doszło do zniszczenia sporej części składu. Zginęła osiemdziesięcioczteroletnia kobieta, a osiemdziesiąt osób zostało rannych. dwudziestego trzeciego lipca dwa tysiące piętnastego rok. Studenka. Pociąg Pendolino jadący z Bohumina do Pragi zderzył się o godzinie siódmej czterdzieści trzy na przejeździe kolejowym z polskim tirem. Ciężarówka była ciągnięta przez skład przez dwa kilometry, po czym doszło do zapłonu. Trzy osoby zginęły, a dwadzieścia pięć osób zostało rannych. siódmego kwietnia dwa tysiące siedemnastego rok. Ozimek. Na odcinku między Opolem a Częstochową około godziny piętnastej dwanaście doszło do zderzenia pociągu Pendolino z ciężarówką. W wyniku wypadku rannych zostało osiemnaście osób, w tym siedem ciężko. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Pamiętajcie o tym, aby zasubskrybować kanał, zostawić lajka oraz dołączyć do naszego Discorda. Cześć!